Dodałem do Minecrafta jedną z najstraszniejszych horror paczek. Nazywa się ona We Mgle. Właśnie oglądasz czwarty odcinek z tej serii. Więc tak trochę... O Jezu! O kur... Polany mieli koło swojej chaty. Jeżeli chcesz wiedzieć, co się już wcześniej wydarzyło, to obejrzyj 3 poprzednie odcinki z tej serii. Na kanale utworzona jest playlista. No i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z paczki we mgle. Zostawcie łapeczkę w górę, suba, dzwoneczkę, napiszcie komentarz. W dzisiejszym odcinku mam dla was wyzwanie do wbicia, macie 450 łapek. Mam nadzieję, że ten próg spełnicie, bo oczywiście od razu odblokowujecie kolejny odcinek. Więc klikajcie teraz lajka, macie na to 3 sekundy. Raz, dwa i 3. Mam nadzieję, że mnie nie oszukaliście. A my w dzisiejszym odcinku jeszcze troszeczkę poeksplorujemy tutaj terenu dookoła i wrócimy do naszej bazy. W ostatnim odcinku skończyliśmy oto w tym miejscu. Dla przypomnienia, zebraliśmy w ostatnim odcinku taki oto plecak, który był nam naprawdę mega, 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 mega potrzebny. Bardzo chciałem taki plecak zebrać i na szczęście się udało, bo ułatwi on nam naprawdę rozgrywkę. Nie dodawałem żadnych nowych modyfikacji do Minecrafta. Możecie napisać mi w komentarzu, czy może byście chcieli, żebym coś tam dodał od siebie albo od was, jakieś tam modyfikacje do paczki The Fog, chociaż nie będę ukrywać, że nie modyfikowałbym jej. Ciekawi mnie, czy ogólnie takie kuski można sobie do zagrody wziąć. Tam są w ogóle jakieś nosorożce. Jak widzicie, są duże i małe i są te czarne świnki. Ja nie wiem, o co chodzi z tymi pigi, ale one jakby stoją w ogóle cały czas w jednym miejscu, nie? One się w ogóle nie poruszają. Stoją sobie w miejscu, zobaczcie, o. Tak jak tu, oj, nie wiem, czy on mnie nie zaatakuje zaraz. Zanim rozkręcić ten materiał, to chciałbym naprawdę bardzo, ale to bardzo wam podziękować za ostatnią aktywność pod odcinkami. Robicie coś niesamowitego, bardzo mnie motywujecie do pracy, za co naprawdę, ale to naprawdę chciałbym wam serdecznie podziękować. Duże serduszko ode mnie dla was. Słuchajcie, jest tutaj jakiś cave'ik, ohoho. Może byśmy tutaj sobie zeszli na dół, może znajdziemy jakieś diamenty. Mam taką nadzieję. Rozleję sobie tutaj wodę w razie w, żebym miał gdzie uciekać. I zejdźmy na dół. Pamiętajmy o tym, że mamy 3 śmierci. Ja was serdecznie zapraszam do poprzednich odcinków z paczki The Fog. Mamy playlistę na kanale, więc sobie ją obczajcie, bo naprawdę warto. Dobra, schodzę na dół. Może coś znajdziemy. Czy mam pochodnie? Nie mam pochodni niestety. Mamy 10 diamentów. Nie mamy węgla w ogóle. Więc tak trochę... O Jezu! Więc trochę średnio tam się zapuszczać, bo nie mamy nawet węgla. Więc bierzmy tą wodę i pójdźmy dalej. Więc pójdźmy tu. Zbliżała się noc, a ze względu na to, że mam bardzo dużo modyfikacji, które chcą mnie zabić, uznałem, że zbuduję pierwszą swoją bazę na drzewie. Bacznie obserwowałem, co się dzieje wokół, ale niestety nic nadzwyczajnego się nie wydarzyło, dlatego po prostu poszedłem spać i poleciałem dalej. Noc przetrwana. Chciałem troszeczkę, żeby inaczej było. Bardzo długo szedłem przez świat, ale nic ciekawego nie udawało mi się znaleźć. Nic się nie działo, herobrine mnie nie atakował, aż tu nagle trafiłem na coś naprawdę bardzo fajnego. Musicie to zobaczyć. Wygląda, jakby to była piramida, tylko myśmy już jedną piramidę odwiedzili w poprzednim odcinku. I szczerze mówiąc, jest to piramida, zobaczcie. To jest piramida. <laughs> Ciekawe.
Aha! Ale tutaj nie ma skarbu. Tutaj nie ma skarbu, widzowie. Normalnie powinien być tutaj skarb. A tutaj nie ma skarbu. Skarb jest może tu na górze. Aha, jest to jakaś skrzyneczka. Mamy żelazo, więc fajnie, udało nam się żelazo znaleźć. Oprócz jednej skrzynki w tej piramidzie nie znalazłem nic ciekawego, dlatego uznałem, że ją zleję i poleciałem dalej. Już miałem nadzieję, że może jakiś tam skarb na dole będzie, ale nie ma. Możecie napisać w komentarzu, czy może jednak gdzieś tam jest ten skarb tam na dole, w takiej piramidzie. Jo! Jak się wystraszyłem! Jak się zlękłem, nie? Myślałem, że to herobrine gdzieś tu biega. O, ja nie mogę, stary. Standardowo dużo mostów. Zobaczcie, jakie piękne ptaszki. Śliczne są. To jak kura. Brzmi jak kura. <laughs> Ciekawe. Wow! Leżaczek, widzowie, leżaczek. Chyba mnie herobrine tam zaprasza, żebym przyszedł. Patrzcie, leżaczek i skrzyneczka obok, nie? Aż jestem ciekawy, nie? Aż jestem ciekawy, stary. O, ciasteczka dostałem. Dziękuję, herobrine, za ciasteczka. Jesteś super ziom, naprawdę. <laughs> Idąc przez świat zauważyłem dziwną strukturę. Bardzo często ona się pojawia, ale ta różniła się od reszty. Jo, nie mogę! Pojawił się! Znowu! On jest naprawdę straszny, bo on nic ogólnie nie robi, ale on się on robi, jak się w niego popatrzy, to będzie ci bił, nie? Ale on się pojawia w takich losowych momentach, że człowiek się w ogóle nie spodziewa i potrafi być mega blisko na przykład, nie? Wiecie co? Wracamy do bazy, więc wsiadamy tu w łódkę i płyniemy przed siebie, bo nic tutaj już ciekawego chyba nie znajdziemy. Słuchajcie, ten odcinek nagrywałem najdłużej ze wszystkich. Ten nagrywałem 4 godziny, z czego 2,5 godziny to był powrót na chatę. Po drodze nie było nic ciekawego. Jedyne co było warte uwagi to kopalnia, do której zszedłem, zebrałem troszeczkę węgla i żelaza i potem po prostu poszedłem na swoją chatę. I tak naprawdę dopiero tam zaczęły się dziać cuda. Szczerze, nie chcę tutaj zmulać, więc po prostu pokażę wam jakieś takie najważniejsze momenty, które były z tego powrotu. I po prostu przeniesiemy się już do bazy, tam gdzie będę już ją ulepszać, bo ogólnie uznałem, że ulepszę swoją bazę, bo wyglądała kiczowato <laughs> i chciałem, żeby była ładniejsza. Wiem, że robiliśmy to też w poprzednim odcinku, ale dzisiaj też musiałem lekko, ja już taki jestem. Po drodze trafiłem na papugę. Uznałem, że fajnie by było mieć towarzysza, więc ją oswoiłem. Ale była naprawdę mega denerwująca, bo co chwilę musiałem za nią latać i jadła tyle tego melona, że głowa mała. No kurde, co jest z nią? No, aha. Jaka ona jest wybredna, nie? O, <laughs> mamy papugę! Nazwijmy ją Stewart. O, to będzie Stewart, widzowie. O kurda. To będzie Stewart. Tylko Stewart niech przyleci. Chodź, Stewarcik. Ty, no gdzie jest moja papuga? No Stewart, jak on płynie, patrz. On się boi. Chodź, Stewart. To, co właśnie widzicie, to moja nauka Minecrafta. Co on odpieprza? Nie wiedziałem o tym, że papuga nie wchodzi na nasze ramię, gdy <laughs> pływamy łódką. Straciłem chyba 10 minut, żeby to ogarnąć. Co jest z tym debilem? Dobra, nie wiem, on się na pewno przeteleportuje, to jest pewne. Ulala, jaki mostek, kurde, i mogę tu przepłynąć, ba, bam. Ololololol, co to tam jest? Czy to nie jest ta wioska, która była koło naszej bazy wcześniej? Tak wygląda. No tu jest jakiś most, swoją drogą, to sobie nim przejdziemy. Nie wiem, czy wy też, ale ja zauważyłem, że na tej paczce bardzo dużo jest mostów. Możecie napisać mi w komentarzu, o co z nimi chodzi, bo szczerze mówiąc, totalnie tego nie rozumiem. One donikąd prowadzą. Dobra, jeszcze troszeczkę. Dobra, jest. To jest ta sama wioska. Tak, to jest ta sama wioska, poznaję ją. Kurde, zaczyna się znowu noc. Ogólnie raz na jakiś czas, gdy zbliża się noc, robiłem z taką bazę, po prostu budowałem się do góry, dawałem łóżko, szedłem spać i gdy był dzień, leciałem dalej. Dobra, zbiermy to. I idziemy dalej do bazy. Kurde, nie sądziłem, że tak długo będę tej bazy szukał. Patrz, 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 patrz! Uciekł sobie. Znowu. On drugi raz już tak zrobił. Popatrzył się na mnie i sobie uciekł nagle. <laughs> O co tu chodzi? O piesio. Nie, na pewno nie mam. Na pewno nie mam, na pewno nie mam kości. Ja nie zbieram kości w Minecrafcie, kurde. A już chciałem sobie piesia jeszcze ogarnąć. Mielibyśmy tego, Stewarta i mielibyśmy pieska Boba. <laughs> Jedno wielkie gówno z tego wyszło. <laughs> Dobra, są jakieś góry. To tak trochę poznaję ten teren, że to chyba gdzieś u nas tutaj było. O. O, jaki dźwięk! Wiecie co, długo nie grałem ogólnie, ale wydaje mi się, że idziemy naprawdę w dobrym kierunku. I chyba jest to w tamtym. Bo myśmy tutaj takie polany mieli koło swojej chaty. Co to się pojawiło? Stop? Stop? Czemu mi dał tu tabliczkę? Idioto. Ja to wywalę, bo to jest może jakaś tabliczka opętana. O, jaki debil, postawił mi tabliczkę. Cześć! Jaki to fajny! O, boli! Bije! Idiota! Nie wiedziałem, <laughs> że szop bije. Szop mi oddał. O, dobra, tu jest ten las, tu jest ta wioska! Czyli myśmy w ogóle byli w innej wiosce, widzowie. Myśmy byli w tej wiosce, tamtej wioski jeszcze nie eksplorowaliśmy. Widzowie, tędy zaczęła się nasza podróż po świecie. Tutaj łódką płynęliśmy. Więc teraz tu pójdźmy. Dajmy łódeczkę i zróbmy, słuchajcie, szybką jazdę. Szybka jazda. Puu! Płyniemy, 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 płyniemy. I yo, co tu się dzieje? Ale szybko, co? <laughs> Ale my w drugą stronę w ogóle mamy to.
Aha, to to uderza! Wow! Ihu. Jaja by były, jakby Herobrine w ogóle potrafił gwizdać na przykład, wyobraźcie sobie to. Przecież to by było chore, nie? O, tu jest ten portal, w którym ostatnio byliśmy. Idziemy dobrze. Jest nasza baza, widzowie. Mamy naszą superancką bazę, więc lecimy do niej w końcu. Poświetlajmy ją troszeczkę tutaj, bo ona ogólnie nie jest oświetlona praktycznie w ogóle, więc chociaż trochę ją to oświetlmy. Przyda się, słuchajcie, przyda się, ze względu na to, że jesteśmy na górze, a tutaj na dole dużo jakichś dziwnych rzeczy się respi i też fajnie byłoby sobie popodglądać. Zróbmy taką noc obserwacyjną. Zobaczymy, czy coś ciekawego się tutaj pojawi. Może coś się zdarzy dziwnego. Dlatego poświetlajmy sobie troszeczkę tutaj tą okolicę i będziemy sobie dzisiaj w nocy podglądać. Dobra, oświetliłem tą naszą bazę. Na tyle, ile się tu dało. Ja pierdyle, dweller, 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 dweller! Dweller, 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 dweller. Widziałem go, tak właśnie myślałem, że to ten ham. Widzicie go? Patrzcie, tam stoi. Tak właśnie myślałem, nie? Tak właśnie myślałem. O kurde, kurde. Chyba nie można na niego patrzeć. Uciekł, nie? Czy nie? Ty idzie! Ale nie wejdzie tu do góry, nie? Ty po wodzie idzie. Czy nie? Został na dole. A przyszedł psychopata. Czemu nagle jak on tu przyszedł, to się podpaliło? Ej! O co tu chodzi? Co to jest za dźwięk dziwny? Ty, on zniknął. O! O! Przyszedł. Patrzcie, co on robi. Co ty robisz, idioto? Ja mam tylko nadzieję, że ten dweller na przykład gdzieś tutaj na domku on się nie pojawi nigdy. Bo on już wtedy na pewno tego hunta uda mu się zrobić i on mnie dopadnie. Kurczę, ja bym to minimalnie tutaj powiększył, ale dobra. Pójdźmy, zobaczmy, jakie itemy dokładnie mamy. No i tą bazę też byłoby fajnie sobie jakoś ulepszyć. Zobaczcie, mamy trochę tego żelaza, łącznie mamy 29 sztuk żelaza. Tej książki nie możemy mieć, bo to jest zaklęcie ogólnie. Z tego, co mi się wydaje, to chyba nie będę mógł potem ściągnąć danego itemu. Więc go wywalmy sobie tą książkę. Zróbmy skrzynkę na najlepsze itemy. Tu będzie ta skrzynka z najlepszymi itemami. Zaczął się deszcz? O, stoi tam! O, kurna! Uderzył mnie!
Tepnął się do mnie, huntuje. O Jezu. Okej. Tylko mnie uderzył sobie i poszedł. Byłem ciekawy, co zrobił, ale dobrze, że deszcz pada. Bo mi tam przed chwilą zaczęło palić. A znowu jest! Idiota. Znowu jest, przyszedł znowu tutaj. I co ty możesz zrobić, jak ja jestem na górze? I co, będziesz się na mnie patrzył? Idioto? Co on może zrobić, jak on jest tak daleko? Co, przyjdzie tu? Ale on tu nie wejdzie do góry, nie? Nie wiem, chyba nic nie może zrobić. Ale jak się przestanie na niego patrzeć, to wtedy biegnie. I zniknął. No dziwna noc. Naprawdę mega dziwna noc. I coś tak pojawia raz na jakiś czas podczas nocy i se nagle znika? Myślałem, że strasznie. Zapewne cofnę te słowa. <laughs> Zapewne cofnę te słowa, mogę się założyć. Będzie jakaś sytuacja, że cofnę te słowa. <laughs> Po dziwnych huntach dwóch debili Herobrine'a i Dwellera wziąłem się za przebudowę mojego domu. Uznałem, że przede wszystkim muszę dobrze zagospodarować ten teren, zrobić sobie sypialnię, magazyn oraz punkt widokowy, żeby widzieć, co się dzieje dookoła. Szczerze, bardzo dużo tutaj próbowałem zmieniać, dodawać coś od siebie. Na zewnątrz też zrobiłem schody do domku, dodałem jakieś liście, żeby troszeczkę lepiej to wyglądało. Pierwsze piętro się naprawdę mega zmieniło, już było takim prawdziwym pierwszym piętrem, w którym znajdowało się moje łóżko. Pod tym piętrem właśnie był magazyn, zrobiłem też takie schody fajne, dodałem troszeczkę detali. No, roboty było naprawdę bardzo dużo przy tym wszystkim, żeby to tak wyglądało. Szczerze mówiąc, nic nie gadałem w tym <laughs> czasie, po prostu się skupiłem na ulepszaniu tego. A efekt końcowy tej bazy jest naprawdę super i zobaczycie za chwilkę, jak to wszystko wygląda też z daleka, ponieważ nie tylko zmieniło się w środku, ale również i na zewnątrz. Superancko. To jest wejście do naszej Hawiry, słuchajcie. Tak na razie nasza Hawira wygląda. Dostała naprawdę mocny upgrade, słuchajcie. Dobra, jeszcze jedną rzecz, którą musimy zrobić, to dach. Spójrzmy tu do góry. <laughs> O Jezu, stoi tam. Aaaa. Idź mi stąd. Z cobblestone'a to zrobimy. No nie będzie to jakoś to zbytnio widoczne, ale postaramy się jakiś taki fajny zrobić daszek. Dobra, jest 3 na 3. Czy ja ogólnie chcę to jakoś lepiej robić? Szczerze mówiąc nie wiem. Możemy ewentualnie pyknąć coś takiego na rogach. O, tu zrobić tak. I zrobić po prostu jedną kratkę bądź dwie kratki do góry. Myślę, że nie ma co tutaj się jakoś zbytnio bawić nad tym dachem, bo jakiegoś projektu tego domu ja totalnie nie mam. Po prostu na żywioł, słuchajcie, lecę, szukam jakichś itemków i sobie tutaj ulepszam. Myślę, że naprawdę mocny upgrade dostała baza od ostatniego odcinka i to naprawdę taki konkretny, słuchajcie, bo ona wyglądała już spoko, ale moim zdaniem aktualnie to jest totalne szefostwo. I mam nadzieję, że wam się spodoba moja baza. Mocno ulepszona.
Wow, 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 wow. Coś tu chodziło. Ale to nie Wow, ty, mamy tego wieśniaka. Siema. Co masz, wariacie? Łe, gówno jak zwykle. Dawaj lasso. Fajnie, fajnie wygląda, zobaczcie. Jest naprawdę spoko. Możemy w ogóle za jakiś czas zrobić ją taką od ziemi, wiecie co, że ona do ziemi będzie ta wieża, nie będzie tylko tak na górze. Do ukończenia mojej budowli potrzebowałem jeszcze szkła, więc zacząłem wykopywać piasek. Możecie napisać w odcinku, co waszym zdaniem powinienem zrobić w następnym odcinku. Może jest jakieś wyzwanie od was. Pokażę wasz komentarz na środku ekranu, tylko dajcie mi jakieś fajne wyzwania. No i teraz możemy sobie wrócić do bazy i przepalić tutaj to szkło. No dobra, mamy 64 sztuki tego cuda. Jest to w miarę duża ilość. Okej, coś takiego. <laughs> No nie, no tak to nie chcemy, no. Czyli tutaj po prostu będzie decha. Skoro nie może tutaj dotykać, to będzie tu decha, widzowie. Damy sobie tak. No i siemanko. Tu do góry jeszcze cyk, cyk. No i tam ogólnie już było to drzewo, ale ja jeszcze tutaj dodam od siebie, bo mi trochę brakuje. Tu zastąpimy tak jak było w wersji początkowej, czyli bez takiej dziurki. Proszę bardzo. Teraz mi się wydaje, że już naprawdę bazunia jest tutaj superancko zmontowana. Mamy tutaj takie superanckie zejście. Jeszcze jakieś tam pierdółki, na pewno tu pozmieniamy, coś poddajemy od siebie, ale aktualnie już nie musimy nic. Tutaj w ogóle żadnych okien nie będzie. Tutaj nasz taki pokój jest, naprawdę mi się podoba, widzowie. A więc widzowie, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Obejrzyjcie mój poprzedni odcinek, w którym próbowałem pokonać Mimika. W tym momencie wyświetlam wam się na ekranie. Trzymajcie się, no i cześć. Zostawcie lajka i suba. Elo!